Dożyliśmy takich czasów, że recycling jest nie tylko modą, nie tylko koniecznością, ale także może przynosić zysk i dotyczy to także branży motoryzacyjnej. Dla przykładu, bardzo dobrze i dla siebie, i dla środowiska można wykorzystać stary, zużyty katalizator. Jak to zrobić? Szczepan Szłapka, witam w Motomanii News i zapraszam do miejsca, gdzie pokażą nam, jak można odzyskać coś z zepsutego, zużytego katalizatora.
To jest niezbędna część każdego samochodu. Jego główną funkcją jest przede wszystkim usuwanie szkodliwych substancji, które w trakcie spalania, tak, wydobywają się z auta, czyli tlenku azotu, tlenku węgla i węglowodorów. No i dzięki właśnie katalizatorowi do środowiska zostaje wypuszczone para wodna i dwutlenek węgla.
Dzisiaj idziemy z naciskiem na ekologię, prawda? No i te katalizatory są montowane i są po to, aby to nasze środowisko trzymało się coraz lepiej. My odzyskujemy ze zużytych katalizatorów metale szlachetne, które się w nich właśnie znajdują, które są po to, aby właśnie oczyszczać te spaliny, takie metale jak platyna, pallad i rod.
Oprócz metali szlachetnych, które się znajdują w tym katalizatorze, znajdują się również ceramika, tak, czy też właśnie obudowa stalowa, no, która wiadomo nie rozłoży się.
Wyrzucanie starych katalizatorów do lasu to jest zabijanie tak naprawdę ekologii, tak? Taki katalizator zawiera w sobie setki związków, które tak naprawdę bardzo negatywnie wpływają na środowisko i de facto on się nigdy nie rozłoży w tym środowisku. Nie jest to coś takiego, które po prostu my wyrzucimy, a za 100 lat ulegnie biodegradacji, tak? Także te katalizatory powinniśmy właśnie przekazywać do takich firm, jaką my jesteśmy, która zajmuje się recyklingiem tych katalizatorów. Katalizatory zasadniczo dzielą się na dwie części, prawda? Katalizatory ceramiczne i katalizatory stalowe. Zasadniczo różnią się one tylko tym, że po prostu ten środek w jednych jest ceramiczny, a w drugich jest stalowy, tak? Metale występują również i w jednych, i w drugich.
Wydawać by się mogło, że katalizator to po prostu metalowa puszka, więc proces recyklingu nie będzie niczym skomplikowanym. Nic bardziej mylnego, to robota, która wymaga czasu, precyzji i użycia profesjonalnych urządzeń.
Taki katalizator przygotowywany jest do przerobu. Na początku przecinamy go na dwie lub trzy części
Na takim specjalnym, tak zwanym krokodylu zostaje ta puszka otwarta. Następnie ceramika, która się w nim znajduje, zostaje włożona na młyn. W tym młynie zostaje rozdrobniona, rozpruszona w pył.
i później już tutaj filtr, który znajduje się za nami, odsysa właśnie ten kurz, w którym znajdują się te niekorzystne metale, jak i te korzystne. Reszta trafia tutaj do tych kontenerów.
To, że nasz katalizator kryje w sobie skarb, wcale nie jest takie oczywiste. Prawdziwą wartość dawnej naszej części poznajemy dopiero po precyzyjnym badaniu w laboratorium.
Jest najpierw przygotowana próbka, żeby była jednorodna. Jeżeli jest próbka jednorodna, wtedy możemy uzyskać, tak, prawidłowy wynik. Próbka, kiedy trafia do laboratorium, najpierw jest przesiewana przez sito, domielana w młynku. Następnie zostaje próbka naważona i dopiero po naważeniu trafia na spektrometr. W spektrometrze odbywa się pomiar zawartości metali szlachetnych i na tej podstawie wyceniamy ceramikę. Każdy katalizator ma swoją cenę. My znamy wartość praktycznie każdego katalizatora. Również na stronie naszej można wycenić online. Mamy ponad 6000 pozycji w naszym katalogu.